Życie regionu toczy się w rytmie bijącego serca. Gmina Polkowice. Serce Zagłębia Miedziowego.
Panie trenerze, czy ten wynik jeden do jednego jest wynikiem sprawiedliwym?
Patrząc na odległość, jaką tu przemierzyliśmy, na pewno wiemy, z kim mierzyliśmy się, tak? Bo zespół Górnika Polkowice to jest absolutna czołówka tej ligi. Graliśmy bez też dwóch podstawowych zawodników, Tomka Swędrowskiego i Rafała Grosickiego, ale przyjechaliśmy grać w piłkę i pokazać dobrą grę. Myślę, że taką pokazaliśmy i ja się cieszę mimo wszystko z tego punktu, bo to jest naprawdę bardzo trudny teren. A ci, co oglądali mecz, niech sami ocenią, czy zasługiwaliśmy na więcej, czy nie.
No właśnie, daleka podróż, ale Polkowice również miały daleką podróż do Suwałk.
Tak, tylko że myśmy grali mecz, oni nie. Także my w nogach mamy dziewięćdziesiąt minut ze środy. Yy, bardzo trudne spotkanie z Lechem. Ale widzę, że yy, ta środa może była dla nas ciężka pod względem gry, ale dzisiaj pokazaliśmy naprawdę dobrą piłkę.
Panie trenerze, za nami mecz walki, ale trzeba było się szybko zregenerować po podróży do Suwałk.
No tak, było widać dzisiaj też, myślę, że, że też mieliśmy taki moment, że nie widać było tej agresji, która, która nas charakteryzuje i tego doskoku do przeciwnika. Będziemy rozmawiać, czym to było spowodowane. Ta podróż do Suwałk też, no, straciliśmy tak naprawdę nie tylko to, że to była daleka podróż, ale również, że wtorek, środa, czwartek nie mogliśmy mieć jakiegokolwiek gdzieś tam mocnego treningu, więc to też trochę nas wybiło pewnie z rytmu. Natomiast no, powinniśmy być agresywniejsi i to, co się wydarzyło w końcówce, powinniśmy być skuteczniejsi, bo mieliśmy przynajmniej dwie dobre okazje i, i mogliśmy jeszcze w samej chyba dziewięćdziesiątej minucie strzelić bramkę na dwa jeden i wygrać to spotkanie.
No właśnie, ten remis to można powiedzieć, że jest szczęśliwy, sprawiedliwy dla obu drużyn?
Nie jest sprawiedliwy, bo, e, bo pamiętajmy, że mieliśmy po pierwsze w pierwszej połowie karnego, po drugie w drugiej połowie mieliśmy przynajmniej te dwie sytuacje w końcówce i moim zdaniem dwa karne, które nam się należały. Raz zawodnik podpierał się ręką i, i dostał tą rękę, a drugim razem, kiedy Piątkowski oddał rzeczywiście strzał, natomiast był kopnięty z tyłu w nogę i, i było słychać nawet tutaj. Natomiast no, to takie jest życie, no, czasem coś życie da, czasem coś życie nie da. E, My musimy się skupić tylko teraz i wyłącznie na tym, żeby do poniedziałku się zregenerować, od wtorku przygotować się bardzo dobrze i dokładnie do, do meczu z Bytowią, bo to jest pewnie ostatni nasz mecz i chcemy oczywiście tam pojechać, żeby te trzy punkty jeszcze przywieźć, żeby ta jesień była taka jeszcze podkreślona, że, że ona była udana, ale jeszcze się nie skończyła, dlatego jeszcze tydzień zwieramy szyki i, i walczymy.